Czym są dla Was pieniądze? Bardzo dużo osób mówi, że po pierwsze, pieniądze to jest środek do realizacji marzeń. I to się zgadza. Pieniądze to jest energia. I ja się z tym również zgadzam. Ale wiecie co? Kiedyś usłyszałam takie stwierdzenie, że pieniądze to oklaski świata. I tak bardzo mi się to spodobało, że postanowiłam właśnie zrobić ten materiał. Więc pieniądze to oklaski świata. Co to tak naprawdę oznacza? Przed chwilą miałam bardzo ciekawą rozmowę z przefantastyczną osobą, która powiedziała, że no, ona robi to, co kocha, nie ma z tego za dużych pieniędzy, ale przynajmniej robi to, co lubi. To jest, słuchajcie, ograniczające przekonanie, że albo robisz coś, czego nie lubisz, nauczysz się tego, zmusisz się do tego, ale dostajesz za to naprawdę dobre pieniądze, albo robisz coś, co kochasz całym sercem, tylko nikt ci za to nie płaci tyle, ile sobie życzysz. Więc ja bardzo bym chciała rozwiać ten mit. Zacznę może od tej swojej historii. Jak już wielu z Was wie, ja jestem etniczną Koreanką, urodziłam się i wychowałam w Kazachstanie, w Polsce mieszkam już od prawie trzydziestu lat. Z wykształcenia jestem historykiem, później skończyłam studia magisterskie ze stosunków międzynarodowych i nauk politycznych. Pracowałam jako dziennikarz, byłam tłumaczem, pracowałam na różnych konferencjach jako tłumacz, między innymi symultaniczny, ale nie przynosiło mi to wszystko aż tak dużej satysfakcji. Dlaczego? Dlatego, że ja robiłam coś, co uważałam za prestiżowe. Robiłam coś, co tak naprawdę było mi narzucone gdzieś tam z zewnątrz. A wiecie, co było tak naprawdę moim ogromnym, ogromnym, ogromnym powołaniem i moją naprawdę największą pasją? Gotowanie. Kiedy ja gotowałam, to ja po prostu czułam się jak ryba w wodzie. Ja wtedy wchodziłam w jakiś taki potok, w jakiś taki stan przypływu. I gotowanie zawsze było dla mnie czymś w rodzaju języku miłości. Czyli kiedy ja częstowałam ludzi tymi właśnie moimi, moimi daniami, to to był taki wyraz mojej miłości. I gdzieś też kiedyś usłyszałam, że gotowanie i dzielenie się w ogóle jedzeniem to jest wtedy, kiedy nie wystarcza ci słów na to, żeby tą miłość wyrazić. Niejednokrotnie słyszałam od swoich znajomych, od przyjaciół, od rodziców moich, jeszcze wtedy żyjących, że ja powinnam założyć biznes gastronomiczny. A ja się potwornie tego bałam. Po pierwsze, bałam się dlatego, że absolutnie się wtedy nie znałam na, na biznesie gastro, a po drugie, ja się bałam, że ta moja pasja stanie się dla mnie koszmarem.
E, I jeszcze gdzieś tam bardzo, bardzo, bardzo głęboko z tyłu głowy grał głos, że na pasji, na tym, co tak naprawdę lubisz robić, nie da się zarabiać dużych pieniędzy. Albo przynajmniej nie na wszystkich absolutnie pasjach. Więc pytanie, czy na pasji da się zarabiać? Odpowiedź brzmi tak. Drugie pytanie, czy przez całe życie to musi być tylko ta jedna rzecz, tylko ta twoja jedna, jedyna pasja, na której masz zarabiać? I tutaj odpowiedź brzmi nie. Więc ja tak naprawdę swoją prawdziwą drogę, to swoje prawdziwe przeznaczenie e, znalazłam przez ogromny ból. E, w jednym z pierwszych odcinków e, dzieliłam się taką tragiczną moją historię, e, jak w dwa tysiące dziewiątym roku straciłam rodziców. Oni oboje naraz zginęli w wypadku samochodowym. I wtedy robiłam wszystko, żeby nie pogrążyć się w koszmarnej depresji. Nic nie pomagało, ani wizyty u psychologów, ani terapie, ani leki antydepresyjne. Z tej potwornej depresji wyciągnęła mnie właśnie miłość do gotowania, bo e, ja jeszcze wtedy nie wiedziałam, e, co to jest motoryka mała i jak niesamowicie wpływa na nasz mózg. Żeby się uspokoić, żeby po prostu zatrzymać ten potok e, negatywnych myśli, który cały czas jak taki film kręcił się w moim, e, w mojej głowie, że życie jest niesprawiedliwe, że wszystko jest do bani, że tak naprawdę nic nie ma sensu. Przecież moi rodzice zawsze e, byli takimi osobami, którzy kochali życie, e, którzy zawsze myśleli pozytywnie. E, mama zwalczyła raka piersi, tata przeżył operację na serce, a tutaj jakiś debil po prostu w nich wjeżdża i oboje giną na miejscu. To wszystko jest niesprawiedliwe, po co ja w ogóle żyję i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, i takie właśnie myśle, myśle mieszadełko cały czas kręciło się w mojej głowie. A jak dobrze wiecie, jak myślimy, takie mamy życie. Więc podświadomie, żeby zatrzymać właśnie to myślomieszadełko, ja zaczęłam lepić pierożki. Lepiłam, robiłam je po prostu najpierw na e, dziesiątki, potem setki. E, oczywiście nie byłam w stanie tego wszystkiego przejeść, później zaczęłam te wszystkie rzeczy swoje rozdawać, ludzie zaczęli mi za nie płacić i wtedy ja pomyślałam sobie tak, e, skoro Polakom tak bardzo smakuje moje jedzenie, to może ja jednak zaryzykuję i zrobię z tego biznes. Serce mi waliło po prostu jak, e, jak młot, e, bardzo się bałam, ale wiecie, co leczy strach? Działanie. Więc ja zaczęłam po prostu działać. Zaczęłam działać i nieskromnie muszę powiedzieć, że to był naprawdę strzał w dziesiątkę. To moje malutkie bistro na warszawskim Muranowie było naprawdę bardzo, bardzo, bardzo takie niewyględne. Natomiast tam było bardzo dużo serca. Tam było bardzo dużo serca i To było dla mnie chyba najwie-, najlepszą nagrodą, że ludziom bardzo smakowało moje jedzenie. Przez to, że ja wkładałam w to, co robię, całe serce, całą tą swoją ogromną miłość i robiłam to z niesamowitą pasją i zaangażowaniem, osiągałam naprawdę niezłe wyniki finansowe. Pamiętam, jak mój księgowy po pierwszym miesiącu po prostu miał oczy kwadratowe. On powiedział, że nie spotkał się jeszcze z taką sytuacją, żeby w biznesie gastronomicznym w pierwszym miesiącu wyjść na zero. Zazwyczaj, zazwyczaj, jeżeli wtedy jeszcze, w tamtych czasach, kiedy się otwierało restaurację albo jakiś nieduży lokal gastronomiczny, to mniej więcej potrzeba było kilku miesięcy, tak do pół roku, żeby zaczynać wychodzić na zero, a potem generować zyski. U mnie było tak, że w pierwszym miesiącu wyszłam na zero, a od kolejnego miesiącu, miesiąca zaczął się wzrost. Słuchajcie, nie wiedziałam wtedy, że pieniądze to są oklaski świata. Więc jak to się stało, że ja bez żadnego wykształcenia ekonomicznego, bez żadnego doświadczenia biznesowego osiągnęłam, okej, mały, ale jednak sukces? No właśnie dlatego, że pieniądze to są oklaski świata. Kiedy robisz coś, co naprawdę kochasz, z ogromnym zaangażowaniem, kiedy dajesz z siebie nawet nie sto procent, tylko jeszcze więcej, kiedy chcesz, żeby twoi odbiorcy, odbiorcy twoich produktów, twoich usług, naprawdę po dotknięciu tych twoich e, usług czy produktów poczuli się chociaż troszeczkę szczęśliwsi, to wtedy wszechświat zacznie ci wynagradzać właśnie jeszcze większą ilością klientów, jeszcze większymi pieniędzmi, które będą po prostu płynąć do ciebie niczym strumień. Ja wtedy o tym nie wiedziałam. Wszystko to dotarło do mnie dużo, dużo później. Powiem teraz coś, co mnie osobiście bardzo emocjonalnie dotyka. Tak jak powiedziałam, ja do tego biznesu gastronomicznego przyszłam przez ogromny ból. Ta tragedia, którą przeżyłam w dwa tysiące dziewiątym roku, stała się tak naprawdę początkiem mojej prawdziwej życiowej drogi. Ja musiałam znaleźć swoje przeznaczenie poprzez właśnie tą tragedię. Uświadomiłam to sobie kilka lat później, że moi rodzice musieli odejść po to, żebym ja właśnie znalazła tą swoją drogę. Cieszyłam się tym swoim malutkim bistro przez kilka lat. Później niestety musiałam go zamknąć z powodu kontuzji ręki. To była bardzo poważna kontuzja i lekarze mi wtedy powiedzieli, że albo ja przestanę gotować na tak wielką skalę, albo po prostu Będą musieli mi zoperować tą moją rękę, a wtedy i tak będę musiała przestać gotować. Ja wiedziałam, że jeżeli nawet ja kogoś zatrudnię i ktoś zamiast mnie będzie wykonywał po prostu te wszystkie dania, to już nie będzie to. To już nie będzie to, bo tam nie będzie już tego mojego serca. A serce to jest najważniejszy składnik każdego dania. Każdego dania i tak naprawdę każdego produktu i każdej usługi. Nieważne, czy udzielasz korepetycji z angielskiego, czy naprawiasz krany, czy piszesz książki. Jeżeli robisz tego bez miłości, to lepiej przestań to robić, bo nie przyniesie to tobie ani satysfakcji, ani pieniędzy. To jest właśnie tak na marginesie. W każdym razie, kiedy dostałam tej kontuzji ręki, to na początku oczywiście bardzo się zasmuciłam. Ale już wtedy wiedziałam, że jeżeli jakieś drzwi się zamykają w naszym życiu, to tylko po to, żeby inne się otworzyły. I wtedy przyszło mi do głowy, że ja przecież tą swoją wielką miłością i pasją do gotowania mogę zacząć się dzielić po prostu innymi. Wtedy nawiązałam kontakt z jednym studiem kulinarnym, z którym pracuję do dziś. I tak wybiegając troszeczkę w przyszłość, muszę powiedzieć, że bilety na moje warsztaty z kuchni koreańskiej tam się kończą kilka miesięcy przed startem kursu czy warsztatu. Zaczęłam realizować swój projekt, który ja tak roboczo nazwałam Cook and Travel, czyli podróżuj i gotuj. Słuchajcie, dzięki temu ja zwiedziłam praktycznie całą Polskę, bo potem jak już zaczęłam prowadzić warsztaty kulinarne w jednym studiu, dowiedzieli się o mnie inne studia kulinarne, zaczęli mnie zapraszać, więc jeździłam do Białegostoku, do Gdańska, do Szczecina, do Krakowa, do Łodzi i tak dalej, i tak dalej. I naprawdę było dla mnie niesamowite, że kiedy przyjechałam do Jastarni, jakaś pani powiedziała mi, że ona robi kimchi własnoręcznie, a kimchi to jest taka e, bardzo, bardzo, bardzo zdrowa e, koreańska kiszonka. O tym może kiedyś zrobię w ogóle osobny odcinek, może nawet kulinarny. Kiedy robisz to, co kochasz, nie przepracujesz ani jednego dnia. I to jest, słuchajcie, święta prawda. Bardzo często było tak, że po takich warsztatach kulinarnych wracałam do domu, byłam mega zmęczona, ale przeszczęśliwa tak, że nie dało się po prostu tego opisać. Co więcej, w trakcie prowadzenia tych zajęć ja zauważyłam, że moją taką super siłą jest to, że ja bardzo wierzę w ludzi i że ja potrafię dmuchać im w skrzydła. Pamiętam jedne takie warsztaty w Łodzi chyba, warsztaty właśnie z lepienia pierożków, kiedy jednej pani no po prostu no nic nie wychodziło, natomiast ja się nie pod... ona już była gotowa się poddać, natomiast ja się nie poddawałam. Ja mówiłam, że na pewno ci się uda.
Spróbuj, zmień jeszcze to, spróbuj jeszcze w ten sposób. I po prostu poświęciłam jej później dosłownie kilka minut, przy czym ta moja pomoc polegała bardziej na tym, że ja po prostu tą wiarę, tą moją wiarę w nią, wpajałam w nią. Nie wiem, czy ja się dobrze wysławiam, ale mam nadzieję, że mnie zrozumieliście. Na sam koniec, na sam koniec, kiedy już myśmy się żegnali, powiedziałam jej, że jest naprawdę wspaniałą kobietą, że jest niezwykła i że jestem przekonana, że będzie robiła najładniejsze pierożki ever. Wtedy ta pani się popłakała, e, powiedziała mi, ty to powiedz mojemu mężowi. Uderzyło mnie to. Po prostu mnie to uderzyło. Wiecie dlaczego? Dlatego, że to nie ja miałam powiedzieć to jej mężowi. I nawet nie ona miała to mówić swojemu mężowi. Ona miała to powiedzieć sobie, że ona jest naprawdę wspaniała i że ona potrafi robić wielkie rzeczy. I wtedy w mojej głowie zaczął rodzić się pomysł, że ja chyba tą właśnie swoją super siłę i super moc powinnam wykorzystywać. Bardzo mocno skracając, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim zostałam instruktorem neurografiki i teraz uczę ludzi nie tylko przyrządzać pyszne potrawy, ale pokazuję, jak mogą przyrządzić naprawdę najsmaczniejsze życie ever. Po tych historiach, które Wam teraz opowiedziałam, można wysnuć następujące wnioski. Zawsze słuchaj głosu swojego serca i rób to, co naprawdę kochasz, bo jeżeli będziesz to robić z ogromnym zaangażowaniem i pasją, pieniądze zaczną do Ciebie przychodzić niczym oklaski świata. Twój mózg potrafi Cię zaprowadzić w maliny. Dlatego słuchać się trzeba Twojego serca, bo to Twoje serce zawsze wyznaczy Ci odpowiedni kierunek. Dla przypomnienia, zaczęłam ten odcinek od dwóch pytań. Pierwsze pytanie brzmiało, czy da się zarabiać godne pieniądze na swojej pasji? No i odpowiedź brzmi tak. Drugie pytanie było, czy można zarabiać tylko i wyłącznie cały czas z tej jednej, jedynej pasji? I na to odpowiedź brzmi nie. Do czego zmierzam? W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zostałam instruktorem neurografiki i za pomocą tego niezwykle skutecznego narzędzia pokazuję ludziom, jak mogą przyrządzić sobie naprawdę smaczne, pyszne, wspaniałe życie. A ponieważ w to, co robię, wkładam całe swoje serce i zaangażowanie, widzę, jak z miesiąca na miesiąc rośnie zainteresowanie moimi kursami, webinarami i programami.
Co to wszystko oznacza dla Ciebie? Dla Ciebie to oznacza to, że nigdy się nie poddawaj, rób to, co kochasz, a nie przepracujesz ani jednego dnia. Jeżeli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zasubskrybuj mój kanał, daj mi lajka, no i zapraszam Cię na mojego Instagrama. Jak mnie znaleźć? O tym w opisie pod filmem. Dziękuję bardzo za uwagę. Była z Wami Inessa Kim, mistrzyni transformacji i instruktor neurografiki. Do zobaczenia.